Szukałem sobie golarki, a okazało się, że znalazłem odkurzacz. Wpadł mi w oko taki oto zestaw, taki oto sprzęt Xiaomi JIMMY J V pięćdziesiąt trzy. Dostępny jest w sprzedaży w dwóch kolorach, fioletowym i srebrnym. Mnie jakoś bardziej przypadł do gustu fioletowy. I dostępne są dwie wersje, jeśli chodzi o wyposażenie, czyli z jedną baterią lub dwoma bateriami. Moja wersja jest to z dwoma bateriami. Wszystko zapakowane ładnie w paczce, także z transportem nie powinno być problemów. Nie ma tutaj żadnych elementów, które mogłyby być w jakikolwiek sposób narażone na uszkodzenie podczas transportu. I od razu może przejdźmy do sedna, zobaczmy, co znajduje się w tej paczce. Tak jak powiedziałem, w moim zestawie są dwie baterie. Te baterie wyposażone są w wygodne zaczepy, jest na nich dioda, dioda, która będzie nam sygnalizowała stan urządzenia, stan ładowania urządzenia. Dioda świecąca na kolor czerwony oznacza, że będzie bateria ładowana. Jeżeli zaświeci się na zielony, to znaczy, że jest ona naładowana. W momencie, kiedy korzystamy z odkurzacza, ona również sygnalizuje, że uruchomiony jest silnik i na kolor zielony w momencie, kiedy mamy dostępną moc w tej baterii. Na baterii znajduje się gniazdo ładowania. Sama bateria to jest bateria o napięciu dwudziestu jeden i sześć dziesiątych wolta i pojemności dwa tysiące pięćset miliamperogodzin. Z tego, co wyczytałem na baterii, to jest pięćdziesiąt cztery watogodziny. Czas ładowania dostarczono przez producenta ładowarką, czyli ładowarką o prądzie sześćset miliamperów, to około czterech do pięciu godzin. I teraz tak, samo urządzenie, później o tym powiem, ma możliwość pracowania na dwóch biegach. Pierwszy bieg to jest bieg wolniejszy, który służy do takiej codziennej pracy i na takim biegu to urządzenie pracuje do czterdziestu minut. W moim, w moim wypadku właśnie wychodziło, że około czterdziestu minut. W momencie, kiedy włączymy na bieg drugi, przeznaczony do takiej no, mocnej akcji, wtedy to urządzenie będzie nam pracowało w granicach ośmiu do dziesięciu minut. Kolejne elementy zestawu to są dwie ssawki szczelinowe, węższa i szersza. Na te ssawki nasuwane są również dodatkowe szczotki. No, te urządzenia są przydatne do różnego rodzaju zakamarków, jeżeli chcemy gdzieś rogi, rogi pokoju, gdzieś w samochodzie chcemy głębiej sięgnąć i mieć większą moc ssącą, no to do tego mamy właśnie takie ssawki szczelinowe. Następny element to szczotka mała. Ta szczotka jest przeznaczona do tapicerek meblowych, do siedzeń, do wszystkiego, co jest tapicerowanego, również do materacy. Jest ona wyposażona w ruchomy wałek, taką elektroszczotkę. Ten wałek w momencie, kiedy by się nam zabrudził, dość łatwo możemy wyciągnąć z tego zestawu, wyczyścić go, z powrotem zainstalować. W samej tej szczotce jest złącze na rurę. No oczywiście tą rurą będzie przechodziła z odkurzacza siła ssąca oraz dodatkowo jest złącze, które będzie zasilało turboszczotkę prądem elektrycznym. Instalacja oczywiście możliwa na odkurzaczu, jak i na dodatkowej rurze, rurze przedłużającej. Wszystkie elementy zestawu, które Wam teraz prezentuję, mogą być instalowane zarówno na samym odkurzaczu, jak i na tej przedłużce, czyli po prostu na rurze. Następnym elementem zestawu jest duża końcówka z wałkiem do podłóg zarówno twardych, jak i miękkich, czyli twardych, kamiennych, typu gres, również do paneli oraz do podłóg miękkich, wykładzina czy dywan. Jest dość elastyczny wąż, który doprowadza nam siłę ssącą do, do tej szczotki. Jest miejsce, gdzie podłączamy do rury. Oczywiście jest też miejsce, gdzie wpina się zasilanie. To wszystko dzieje się w prosty sposób, tak naprawdę tylko podpinając czy do rury, czy do odkurzacza, już to urządzenie jest gotowe do pracy. Wałek również jest łatwo demontowalny do wyczyszczenia. Na spodzie tej szczotki są rolki, które ułatwiają poruszanie się po powierzchni. Dodatkowo podczas odkurzania będą one przenosiły ciężar tego urządzenia, nacisk, który będzie przechodził na podłogę, odciążając nas, także nie będziemy wagi tego urządzenia odczuwali. Znajdziemy również na tej szczotce uszczelki szczotkowe, które będą nam pomagały w tym, żeby lepiej ten brud, który gdzieś na, na podłodze znajdziemy, był zasysany właśnie do zasobnika na brud w odkurzaczu. Następnym elementem jest uchwyt mocowany dyblami do ściany. Ten uchwyt jest w zestawie. Na tym uchwycie możemy sobie powiesić odkurzacz i dwie ssawki. Jest to uchwyt pasywny, można powiedzieć, on nie realizuje funkcji ładowania, tak więc jeżeli chcemy, żeby odkurzacz był ładowany, to w momencie, kiedy go odwiesimy na ten uchwyt, należy podłączyć jeszcze końcówkę z ładowaniem, tak więc w momencie, kiedy będziecie go gdzieś montowali w domu, to bierzcie pod uwagę, żeby gdzieś w okolicy było gniazdko, które będzie umożliwiało ładowanie tego urządzenia. Wspomniana już przeze mnie rura metalowa długości siedemdziesiąt centymetrów wraz z kontaktami, które będą odpowiadały za przekazanie zasilania z odkurzacza do szczotek, które są napędzone. Producent również wyposaża nas w miękką, szeroką szczotkę do odkurzania delikatnych powierzchni. No i teraz pora na sam odkurzacz. Jak widzicie, urządzenie w miarę estetyczne. W bardzo prosty sposób wpinamy do niego baterię. Mamy zapadkę, która będzie nam sygnalizowała, że bateria już jest dobrze wpięta. Oczywiście mamy odpowiednie kontakty, tak więc wsuwamy, zapinamy i urządzenie jest już gotowe do pracy. Od spodu w odkurzaczu znajdują się gumowe nóżki, tak więc bez problemu możemy go położyć na blacie i nie martwić się tym, że ten blat porysujemy. Do interakcji naszej z samym odkurzaczem służy przełącznik taki w formie cyngla. On uruchamia urządzenie, należy go jednokrotnie nacisnąć, odkurzacz się włącza, nie trzeba go cały czas trzymać naciśniętym, dopiero drugie naciśnięcie powoduje, że urządzenie się wyłączy. Również mamy przełącznik, który zmienia szybkość i moc siły ssącej.
Zawsze startujemy z biegu pierwszego, jest to bieg wolniejszy. W momencie, kiedy potrzebujemy więcej mocy, naciskamy przycisk kciukiem i wtedy przechodzimy na bieg drugi, który będzie działał dużo, dużo szybciej, ale tak jak powiedziałem, wtedy czas pracy odkurzacza będzie dużo krótszy. Mamy bardzo łatwy dostęp do filtra, w każdej chwili możemy go wyciągnąć, możemy go wyczyścić, wytrzepać, ewentualnie umyć pod bieżącą wodą. Producent zadbał również o to, żebyśmy w prosty sposób opróżnili ten odkurzacz. Wystarczy zwolnić jeden zasyp, otwiera nam się dolna część zasobnika. Wszystkie rzeczy, które tam się zebrały, są przerzucane do kosza na śmieci. Również sam odkurzacz w bardzo prosty sposób możemy dokładnie zdemontować. Wszystkie elementy te robocze mamy możliwość wyczyścić, przedmuchać, ewentualnie umyć pod bieżącą wodą, co również jest wskazane w instrukcji obsługi. Do wykonania odkurzacza zastosowano bardzo dobre materiały. Ja nie mam do niego w zasadzie żadnych uwag, zarówno kolorystyka, jak i design dla mnie jest jak najbardziej atrakcyjny. Na pierwszym biegu charakteryzuje się kulturalną, dość cichą pracą. W momencie, kiedy użyjemy biegu drugiego, czyli biegu szybszego, no wtedy jest faktycznie huragan, jest dużo silniejsze ssanie, ale również i dźwięk, który urządzenie generuje, jest dla nas bardziej dotkliwy. Na biegu niższym jest to głośność siedemdziesiąt dwa decybele, na biegu szybszym, czyli na biegu drugim, jest to osiemdziesiąt decybeli. Odkurzacz wraz z baterią waży dwa i dziewięć dziesiątych kilograma, ale to, co już mówiłem wcześniej, cała waga urządzenia poprzez rurę jest przenoszona właśnie na tą szczotkę do podłogi. W tej szczotce mamy odpowiednie wałki, które będą umożliwiały wygodne przesuwanie się po podłodze i tak naprawdę tej wagi zupełnie nie odczuwamy. Sam proces odkurzania łatwy, czysty i, i przyjemny. Zastosowałem tutaj u siebie, no nie robiłem już eksperymentów z ściąganiem ryżu czy płatków owsianych, bo to dla mnie trochę bez sensu działanie. Po prostu wyczyściłem u siebie podłogę taką, która przez ostatnie no, cztery pięć dni nie była odkurzana i okazuje się, że pozornie czysta, bo na pierwszy rzut oka na białej podłodze powinniśmy widzieć każdy brud. Okazuje się, że wcale ta podłoga czysta nie było, dość dużo tego kurzu, tego brudu na tej podłodze było, zresztą to widać teraz w zasobniku na brud. Według mnie urządzenie sprawuje się bardzo dobrze i myślę, że będziemy zadowoleni z wyboru takiego urządzenia do swojego domu. Zachęcam Was do komentowania, szczególnie osoby, które dłużej z tym urządzeniem mają coś wspólnego. Napiszcie, jak ono się u Was spisuje, na jak długo Wam starcza bateria, ile cykli ta bateria przeżyje. Zachęcam również do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony testhub kropka p l.